Witam Państwa serdecznie i zapraszam na prezentację generatorów funkcyjnych z serii JDS8000. Konkretnie na przykładzie generatora JDS8080. Generator dostarczany jest w takim kartonowym opakowaniu z kolorową grafiką. Jeżeli chodzi o parametry techniczne, to odsyłam na naszą stronę internetową, gdzie są wszystkie parametry techniczne wyszczególnione. Tutaj na kartonie mamy najważniejsze cechy, a więc generator wyposażony jest w wyświetlacz o przekątnej 2,8 cala, ma dwa niezależne kanały, może generować różnego rodzaju przebiegi, również arbitralne, ma możliwość aktualizacji firmware'u, ma sterowanie z telefonu komórkowego typu smartfon, ma wbudowany generator VCO, a więc sterowany napięciem, ma modulację sygnałów, przemiatanie częstotliwością, generowanie pojedynczych paczek sygnałów, jest elastyczny, jeżeli chodzi o zasilanie, ma możliwość przesunięcia fazowego, ma możliwość synchronizacji pomiędzy kanałami i regulację współczynnika wypełnienia. A więc tradycyjnie, co otrzymujemy w zestawie, kupując taki generator? Otwieram go pierwszy raz i też będę razem z Państwem się dowiadywał, co otrzymamy w zestawie z takim właśnie generatorem. A więc w zestawie mamy przewód USB, taki drukarkowy do podłączenia z komputerem. Dwie takie sondy zakończone z jednej strony wtykiem banan, z drugiej krokodylkami, aby ten sygnał, który generuje to urządzenie, gdzieś podpiąć. Przewód BNC, BNC, standardowy przewód zasilający. Tutaj mamy sam generator i możemy ewentualnie rzucić sobie okiem do instrukcji obsługi. Ona też jest dostępna w wersji elektronicznej, ale zobaczmy, co tutaj mamy za informację. A więc mamy kody QR do ściągnięcia aplikacji. Tutaj mamy opis, był panel przedni, panel tylny, opis sygnałów wyświetlanych na wyświetlaczu. I tutaj taka instrukcja obsługi dosyć rozbudowana, komunikacja z komputerem. Tak wygląda aplikacja do sterowania zdalnego. No jeszcze pierwszy raz się spotykam z takim generatorem, który ma taką funkcję, ale być może to będzie ciekawe rozwiązanie. No i oczywiście sam ten generator. Już więcej nic w zestawie nie ma, a więc karton odkładam na bok. I tak oto prezentuje się ten generator. Tutaj panel czołowy. Obudowa jest plastikowa. Z tyłu mamy wszystkie potrzebne interfejsy.
Obudowa tutaj ma takie lekko gumowane nóżki. Jest taka rączka, która umożliwia nam, aby ten generator pracował w pozycji poziomej lub lekko pod kątem. No i zacznijmy może takie szybkie omówienie, co mamy tutaj, jak jest wykonane. Wszystkie przyciski są gumowe i jest to taka tak zwana miękka mechanika. Mamy tutaj wyjście kanał pierwszy, kanał drugi, zewnętrzne tutaj są wejścia do na pewno wyzwalania, a tutaj modulacja. Zobaczymy, co to znaczy. Tutaj jest obrotowy encoder, czyli taki impulsator, można go też wcisnąć. Ciekawe, tutaj chyba widoczne te dwa przyciski są chyba podświetlane, zaraz to zobaczymy. <clears throat> Co jest z tyłu? Otwór wentylacyjny, miejsce do uziemienia tutaj elementów tych metalowych. Tutaj jest wejście, wyjście synchronizacji, TTL, a więc wyjście cyfrowe, USB do komunikacji z komputerem, napięcie zasilające 5 V, standardowe gniazdo na wtyk jack 5,5 mm oraz gniazdo zasilające zintegrowane z głównym włącznikiem zasilania. Tutaj dobra informacja, jak 5 V prawdopodobnie ruszy nam z powerbanku, a więc bardzo mobilny generator. Podłączę go do zasilania, uruchomię oscyloskop i zapoznamy się z jego możliwościami tego menu sterującego. Zapraszam. Tradycyjnie zestawiłem najprostszy zestaw do prezentacji możliwości funkcyjnych generatora YunCTech JDS seria 8000. A więc uruchamiam go. Jest widoczne logo producenta i możemy tutaj przez pierwsze uruchomienie wybrać sobie język. Jest do wyboru angielski lub chiński, a więc tutaj już widzimy, że po prawej stronie mamy tych 5 przycisków funkcyjnych, których funkcje są przypisane do wyświetlanych tutaj tekstów, a więc wybieramy angielski i widzimy już tutaj to menu. Jeżeli chodzi o układ pomiarowy, wyjście pierwszego kanału do pierwszego kanału oscyloskopu i analogicznie drugi kanał jest podłączony. A więc jeszcze raz tutaj zobaczmy, tu jest podświetlany ten przycisk uruchamiający. Jeszcze raz uruchomię. Już teraz przy drugim uruchomieniu nie było pytania o język. I co mamy tutaj za przełączniki? Tutaj mniej więcej układ tych wszystkich funkcji jest standardowy jak dla większości takich konstrukcji. I tutaj nawet się nie przygotowywałem specjalnie, żeby Państwu to prezentować. Mam nadzieję, że uda mi się to pokazać, że obsługa takiego generatora jest dosyć prosta, a materiał jest przygotowany po prostu, żebyście Państwo zobaczyli, jaką funkcjonalność oferuje to menu.
A więc co tutaj mamy? Mamy podział tego ekranu na dwie części i tutaj jest kanał pierwszy, kanał drugi. Jak widać, na obu kanałach jest w tej chwili generowana sinusoida, napięcie 5 V wartości międzyszczytowej, kanał pierwszy jest włączony, drugi też i częstotliwość 10 kHz. Dajmy tutaj auto i zobaczmy, jak ta sinusoida wygląda. A więc jest sinusoida na kanale numer 1 i na kanale numer 2 też jest taka sama sinusoida generowana. Te klawisze funkcyjne, a więc mamy możliwość zmiany częstotliwości, amplitudy. Tutaj możemy się poruszać tymi przyciskami funkcyjnymi. Widać kursor podświetlony i którą wartość chcemy zmieniać. Tutaj offset, a więc składowa stała. Widać, że jest ta składowa stała i można regulować ją z rozdzielczością 1/100. I tutaj tymi przyciskami można włączyć lub wyłączyć kanał pierwszy, kanał drugi. Gdybyśmy chcieli przejść właśnie do ustawień tego kanału numer 2, to wystarczy nacisnąć właśnie kanał numer 2 i wtedy te wszystkie funkcje, które wcześniej mówiłem, są regulowane na kanale numer 2. Mamy możliwość również regulacji współczynnika wypełnienia, ale ten współczynnik wypełnienia dla sinusoidy nie działa, na pewno działa dla prostokąta. Tutaj mamy możliwość regulacji fazy i zmieńmy tą fazę, ale w kanale numer 2, a więc tutaj o, i proszę zobaczyć, że troszeczkę z większą rozdzielczością. Widzą Państwo? Tutaj już ten sinus z kanału numer 2 jest przesuwany. Gdy wciśniemy, nie wraca nam do początku, a więc tutaj 360 i wróciliśmy znowuż do zgodności fazowej. Amplituda, offset, to wszystko było omówione. Tutaj jeszcze co widzimy? <clears throat> Tutaj mamy funkcję memory, skrót mem, a więc tutaj możemy załadować sobie chyba z jakiegoś dysku własne przebiegi i nastawy. Co się tutaj dzieje? Tutaj nic. Tutaj przycisk Shift zmieniający nam funkcję tych przycisków. Niestety to będę musiał zobaczyć do instrukcji jednak. Ale skupmy się teraz na tych rzeczach, które są jakby proste. A więc tutaj mamy przycisk Wave i możemy zmieniać właśnie te przebiegi. I zmieniajmy może te przebiegi na kanale numer 1, ażeby nie stracić synchronizacji. A więc jakie są dostępne przebiegi już wbudowane w pamięć tego generatora? Sinusoida, prostokąt, impulsy, trójkąt, Ten sygnał cyfrowy CMOS, tutaj składowa stała, sinus, narastający, opadający, schodkowy, trapezy, sygnał szumów. Tak to wygląda. Eksponencjalny narastający i opadający. I tutaj już są zewnętrzne komórki, zobaczmy, do zapisu własnych przebiegów. I tutaj mamy też jeszcze kupę różnych tych arbitralnych. A więc wracamy na ten sinus. <clears throat> I co mamy tutaj z boku? Tutaj mamy modulację i tutaj mamy modulację, jest modulacja FM. Tutaj możemy zmieniać, a gdzie jest typ modulacji? Aha, nie, przepraszam, to była AM. Zresztą widać to, że jest modulacja AM, FM, częstotliwości, fazowa, ASK. Tutaj są paczki pojedynczych przebiegów, trzeba byłoby oscyloskop na pojedyncze wyzwalanie przestawić. I to jest wszystko, więc komplet tych modulacji wszystkich mamy. Tutaj funkcja sweep, a więc przemiatanie i możemy ustawić częstotliwość startową, końcową, czas przemiatania, jak się ma to przemiatanie zachowywać, a więc czy ma od początku do końca wracać, zatrzymać się. Następne, co to jest typ przemiatania, więc liniowe lub logarytmiczne. Zobaczmy, jakie są logarytmiczne i liniowe. Tutaj jeszcze OK, to jest i to przemiatanie teraz odłączmy. Tutaj generator VCO, a więc sterujemy zewnętrznym napięciem i poprzez zmianę wartości napięcia zmienia nam się częstotliwość. Modulacja były. Tutaj mamy pomiary, tak? A więc zewnętrzne, tu wbudowany jest licznik częstotliwości i możemy mierzyć właśnie wartość częstotliwości, okresu, a więc to jest miernik. Tutaj mamy jeden przycisk out, który nam wyłącza automatycznie oba kanały, a tutaj selektywnie. Zobaczmy jeszcze, jakie ma ustawienia wewnętrzne ten generator. A więc tutaj mamy komórki pamięci. Możemy ten wyłączyć dźwięk klawiszy, podświetlenie ustawić.
Niech będzie na 100%. Zmienić menu. Wbudowane przebiegi, a więc jest 39, arbitralnych jest 15. Metoda ładowania tych przebiegów, a więc automatycznie. Pewnie tam można też ustawić, żeby ładowane było z jakiegoś na przykład komputera. I tutaj mamy model, numer seryjny i takie informacje jakby systemowe. Coś jeszcze można ustawić? Nie. I to by było jakby tyle w telegraficznym skrócie dla potencjalnie zainteresowanych klientów, jaką funkcjonalność ma to urządzenie. Teraz tak pobieżnie sprawdzę kilka parametrów, które oferuje ten generator, a więc maksymalna amplituda wartości międzyszczytowej dla sinusoidy wynosi 25 V wartości peak-peak. Jest 25 V. Sprawdzę teraz maksymalną wartość częstotliwości, jaką generuje prezentowane urządzenie, czyli generator JDS 8080. Maksymalna wartość to jest 80 MHz i teraz jeszcze tylko zmienimy sobie amplitudę. Ustawmy na przykład taką wartość 10 V, a w kanale numer 2 też niech będzie na przykład 10 V. 10 V i teraz mamy dwa identycznie ustawione kanały. Drugi też jest włączony i wracam na kanał pierwszy i teraz będę zmieniał częstotliwość ze skokiem 10 kilo. Celowo na chwilę zostawiłem ten kanał numer 2, bo zaraz zaprezentuję to. Jest 100 kilo, a więc sinusoida jest dosyć ładna. Na razie nie ma żadnego spadku amplitudy. Jest 500, jest 1 mega. I teraz na przykład możemy włączyć sobie ten kanał numer 2 i widzimy tam na tym kanale numer 2 ciągle jest generowana ta częstotliwość 10 kilo. No i teraz możemy tak łatwo zmierzyć to pasmo tego generatora, obserwując, czy ta sinusoida jest ładna i dodatkowo, czy jest ten spadek o 3 dB. A więc sygnał z tych, załóżmy, 10 V musi spaść do poziomu 7,07 V, wtedy będzie to minus 3 dB. Jest 1 MHz, 2, 3, Jest 10. Minimalnie ta amplituda widać troszeczkę spadła, bo ten fioletowy, czyli to 10 kilo jest troszeczkę, ma już większą wartość, ale wciąż jesteśmy daleko od tego spadku jakby do 7 V. Teraz 20. Tutaj już przy 30 jest troszeczkę ta amplituda sinusoidy zniekształcona. Wprawdzie weźmy pod uwagę to, że impedancja wyjściowa generatora wynosi 50 ohmów i ten generator nie jest w żaden sposób obciążony. Powinienem użyć takiego obciążenia, chociażby w postaci najprostszego takiego trójnika, ale tutaj pomińmy to. Jest 40, 60 i dla 80 już jest dosyć znaczny spadek i tutaj możemy uruchomić sobie ewentualnie jeszcze wszystkie takie pomiary. I tutaj są właśnie dla kanału pierwszego. Widzimy, że ta amplituda dla 80 mega no już znacznie spadła, więc nie jest, trzeba mieć na uwadze, że to nie jest profesjonalna konstrukcja i dla 80 mega no już to pasmo ze spadkiem 3 dB nie jest zachowane. A więc tutaj jest, gdzie jest wartość międzyszczytowa, pik, pik, tutaj o, jest w tym miejscu i możemy to śledzić. I teraz będę powoli w dół zjeżdżał. Jest 100 kilo. Chyba coś przez przypadek zmieniłem tą amplitudę. Aha, już widzę. Nie zauważyłem tego, że tutaj sam chyba programowo generator obniżył tą amplitudę. Ustawmy jeszcze raz 10 V. Jest 10. Tutaj lećmy. Jest 1 mega. Jest wciąż ta amplituda taka jak trzeba. O, tutaj jak było przy 30 MHz było ustawione i jest 5 V. A więc tutaj na tym kanale numer 2 też zjedźmy do 5 V. I teraz obserwujmy, kiedy będzie ten spadek o 3 dB. A więc z powrotem jadę z wartością o 1 mega.
I znowu spadło, tutaj widać 3,6 V, około 60 MHz, a więc tutaj też ustawmy 3,6 V, 3,6 V dla tych 10 kilo. I tutaj dalej jedziemy. I jak widać, biorąc pod uwagę te parametry techniczne, z którymi się w sumie nie zapoznałem wcześniej, że maksymalna częstotliwość jest 80 MHz dla sinusoidy i napięcia 3,6 V. A więc to pasmo jest zachowane, bo tutaj jest widać gołym okiem, że nie ma spadku 3 dB. A więc dosyć dobrze ten generator pracuje. Postaram się w kolejnych odcinkach jeszcze zaprezentować niektóre z jego funkcjonalności. Jeżeli zainteresował Państwa ten generator, to jest on dostępny w sprzedaży w firmie Gotronik. Można go również zamówić pod widocznym numerem telefonu lub poprzez e-mail. Dziękuję za uwagę.